Trudy życia są na wzmocnienie wiary. I przychodzi taki moment, kiedy wszystkie atuty człowiekowi wypadają z rąk. Pozostaje czekanie i ufność. Trzeba bowiem przekroczyć w wierze wszystkie ludzkie granice i posmakować jakby bez nadziei, posmakować ogołocenia pełnego. I to Jezus uczynił z tymi, którzy oczekiwali rozwiązania problemu choroby i śmierci Łazarza. To po to Jezus został 2 dni dłużej, nie przychodząc jemu na pomoc, by jego śmierć była oczywista i granice ludzkie, ludzkie granice dla wiary zaczęły smakować zwątpieniem. I gdy już nie było ludzkich szans, wtedy Jezus Łazarza wskrzesił z grobu. Bo na ziemi zdrowie najcenniejsze, ale i choroba może być trudną cennością. Zdrowie dla miłowania, choroba dla ofiary, może dla ekspiacji, dla jakiejś tajemnicy znanej Bogu. Pan Bóg w wierze mówi do swoich ludzi: bierz ile chcesz, czyli ufaj bezgranicznie. I tu chodzi o dar większy niż doczesny, bo opatrzność daje jakąś pomyślność, jakieś pożywienie, jakieś warunki życiowe. Daje opatrzność Boża. Natomiast Bóg przede wszystkim daje siebie, daje łaskę przekształcenia, przeobrażenia. Bóg daje coś większego, niż może pomieścić cała ziemia. Do spraw niezwykłych stworzony jest Bóg, który chce człowieka ocalić.
Bo cóż czuła matka szunemitka, której dziecko zmarło, i siostry Łazarza, gdy umarł. I te przypadki śmierci były po to, żeby się okazała chwała Boża. Bo przywrócić człowieka do życia jest to tak niezwykła rzadkość, że Pan Bóg nie poprawia swoich wyroków opatrzności, lecz jeśli daje powstać z martwych, to dla wiary żywych i dla uświęcenia ożywiającego. Jeśli chodzi o śmierć, jest ona jakąś straszną tajemnicą, bardzo mocno niechcianą. A z drugiej strony w warunkach obecnych po rajskim grzechu i naszych zgładzonych grzechach pierworodnych jest ona koniecznością. Aby można było wejść do Królestwa Niebieskiego, trzeba porzucić wszystko, co doczesne, wszystką swą doczesność. Śmierci nikt nie pragnie, ale też trudno się przeciwko niej buntować. To jest może najtrudniejszy dar, za którym idzie już dar Boga bez granic, bez ograniczeń, bez osłony. Jeśli za taki owoc trzeba zapłacić śmiercią doczesną, która nie jest unicestwieniem, to znak tylko, że trzeba Bogu więcej ufać, aby się nie przerażać, bo gdy człowiek ocenia wydarzenia z punktu widzenia siebie doczesnego, to śmierć mu będzie zawsze zawczas, zawsze nie w porę, bo nie nasyci się oko patrzeniem i ucho słuchaniem i nie zbrzydnie człowiekowi życie. Przypadki samobójców to przypadki ekstremalne, wielkiej pomyłki, straszliwego zaangażowania, krzywdy, buntu, które prowadzą do targnięcia się na siebie.
Instynkt zachowania życia w normalnych warunkach jest zawsze instynktem człowieka broniącym. Nawet najpodlejsze warunki życia nie pozbawiają chęci do życia. Stąd ludzie najwięcej się modlą o życie i o zdrowie. O zdrowie, aby żyć, i o życie, aby żyć. Któż pojmie Boży zamysł? Za mały człowiek, za wielki Bóg. Pozostaje cierpliwie czekać ratunku od Boga i zdać się na Boży sąd. O niektórych ludziach, chwaląc ich, mówią, że on jest ludzki. To wystarczy. A jednak nie wystarczy być ludzkim, masz być Bożym. I wtedy zapierasz się siebie i spraw swoich. Gdy przestajesz być ludzki, zaczynasz być Boży. Bo kto jest ludzki, ten jest naturalistą, również wypełnionym wyrozumiałością dla grzechów i kompromisem. To człowiek, który się układa ze światem, Boga się nie wyrzekając, ale siebie się nie zapiera. Dlatego wiele z nim można załatwić. Jest bezpieczny, bo cię nie upomni, czyli prawdy ci nie powie. Może cię wesprze, jeżeli będziesz w okresie sukcesów. Bo może się zdarzyć, że gdy będziesz cierpiał, to go nie znajdziesz na horyzoncie. Dramat człowieka polega na tym, że człowiek chce żyć po swojemu, bez zaparcia się siebie. A bez zaparcia się siebie nie chce znosić trudnych i bolesnych sytuacji. Nadaje też im interpretację dzisiejszą, tutejszą, naturalną. Człowiek cierpiący nie chce cierpieć. Człowiek wiary, gdy cierpi, cierpi dla Boga i z Jego powodu. Motyw cierpienia nadaje mu wartość, a cierpiącemu daje moc, albo tę moc odbiera. Kto cierpienia nie akceptuje dla Boga, ten może być nawet zrozpaczony. Kto powie dla Boga, a jak dla Boga, ten przeżyje, przełknie, wytrwa i na końcu Bóg się o niego upomni, na końcu życie jego będzie Boże.
Widzisz w tym wszystkim, że Pan Bóg jest Twoją codzienną obecnością, a w Twoim życiu częste próby usprawnienia siebie i sytuacji są po to, by już Pana Boga tak nie angażować do spraw swoich, żeby sobie poradzić. Tu znowu jest naturalizm, który wyklucza łaskę i perspektywę z Bogiem. Naturalizm daje perspektywę, horyzont doczesny. W naturalizmie człowiek chce pożyć w zdrowiu, w pokoju z przyjaciółmi, aby życie jego nie było dla niego udręczeniem. Człowiek taki nie zadaje sobie za dalekich pytań. Pytania zbyt dalekie są niebezpieczne. Dlatego po co wiedzieć, co dalej i w jakim celu? Po co wiedzieć, co będzie na końcu? Lepiej myślą nie wybiegać naprzód, bo myśl o kresie jest smutna, kwestionująca, a człowiek tego nie chce. Człowiek, który nie chce być Boży, Chrystusowy, czyli również utrudzony i ukrzyżowany, taki człowiek starannie unika pewnych spraw, tematów, zainteresowań. W nim jest tylko naturalność. I to jest błąd, bo w tym człowiek wyrzeka się łaski Boga i wieczności z Bogiem. Naturalizm najdobitniej występuje w świecie zwierząt. Tam jest 100-procentowy naturalizm. I to jeszcze bezrozumny, bezwiedny. Ale jeżeli ludzie chcą być naturalistami, to znaczy, że wykluczają Boga. Nie żyją po Bożemu, nie troszczą się o Boga w życiu swoim i w życiu najbliższych. Dlatego nie może być naturalistą, bo się nie nawrócisz. Stąd zaprzeć się siebie oznacza pogrążyć wszelki naturalizm w zużywaniu tej ziemi dla spraw Bożych, w pozyskiwaniu łaski kosztem spraw doczesnych. Na przykład cierpliwość. Co jest motywem cierpliwości? Może lęk? I wtedy cierpliwość zamienia się w przeczekiwanie.
A może motyw jest inny, że jak dla Boga, a jak dla Boga, to z tym motywem człowiek cierpi cierpliwie, ale wzniośle, bez buntów, bo robi coś dla Boga. Dla Boga dźwiga ciężar chwili, który może być ciężarem podłości lub niesprawiedliwości, bo sytuacja jest taka, że jak w tej przypowieści Jezusowej, wyrywając pszenicę, wyrywając chwasty, można wyrwać i pszenicę. Więc żeby ochronić pszenicę, nie wyrywamy chwasty, czekamy żniw. I w twoim życiu może tak być, że nie znajdujesz szczęśliwego rozwiązania, bo jeśli uratujesz swój egoizm, to pogrążysz kogoś z bliskich. Jeśli pogrążysz swój egoizm, uratujesz bliskich, a sprawiedliwość będzie ci dana i zwyciężysz. To są różne sytuacje, w których trzeba się kierować logiką wiary. Kto się w życiu kieruje logiką wiary, ten ma myślenie Boże i Boże wartościowanie. Wtedy tam nie ma naturalizmu, nie ma lęku o siebie, bo to, co boli i trudne, to tylko współdźwiganie krzyża Chrystusowego w życiu Twoim. Dlatego wiara czyni dzielnym, mężnym, wytrwałym, roztropnym, mądrym, długomyślnym, daleko widzącym, odważnym. Człowiek wiary, który zaparł się siebie, nie boi się pytań ostatecznych, granicznych, krańcowych, lecz w tych rejonach operuje myślą i wyobraźnią, spodziewając się Bożego zbawienia. W ten sposób, gdy Twoje życie będzie odwołaniem się do Boga, stanie się życiem napełnionym przez Boga. No i gdy będzie to od Boga i dla Niego, wtedy wiele spraw Twoich okaże się sprawami zwycięskimi i ożywiającymi Ciebie. Warto z Bogiem, bo bez Niego również jest pustka i nuda i lęk. Bierze się z niepewności. No i człowiek bez odpowiedzi na pytania graniczne nie jest szczęśliwy, bo brakuje mu prawdy. A nie mając prawdy i miłości, nie mając takiego oparcia, on jest jak wykorzeniony lub jak dom bez fundamentu. Dlatego Bóg jest nieodzownością we wszystkim do kresu ziemskiego, a później będzie ci Jedynością uszczęśliwienia i całkowitością spełnienia Twojego, bo Bóg jest bezbrzeżny dla Ciebie. I skoro tak, to świat niech zamilknie, bo nie ma nic do powiedzenia. Lęki niech z Ciebie spadną, bo nie znajdą swojego dopełnienia. Człowiek żyjący w Bogu jest możny, pewny, odważny, mądry, piękny i przebiegły, wypełniony cnotami, uzbrojony w nie, staje się największym orędownikiem spraw Bożych, spraw zbawiennych w życiu wielu ludzi.